Siemano, z tej strony ja, Erti 02. Dzisiaj witam was na kolejnym odcinku z vlogu z gór. Nie wiem, który to jest, ale zobaczcie sobie. No jak widzicie po tytule, który to jest odcinek, no to wiecie, tak? Tamtego nie oznakowałem z tego powodu, że myślałem, że to będzie, że jednak nie wyjdzie ten sezon zimowy. Ale jak widzicie, wyjdzie, bo jesteśmy. I myślę, że będzie z tego dłuższa seria. Na pewno nie będzie tutaj jakiejś strasznie długiej serii, ale na pewno do tego czasu, gdzie będzie śnieg. Pewnie osoby, które mnie znają z prywatnego życia, wiedzą, że u nas nie ma śniegu, a tutaj mamy. I ze mną jest pewna osoba. Wojtek.
Cześć.
Nagrywamy YouTube'a. On też będzie chciał nagrać u nas YouTube'a. Przyjaciela z placu to będzie osoba, która będzie do dodatkowej serii. Nie będę mówił, do jakiej to jest serii, bo jeszcze nie chcę mówić. Ale Wojtek już wie, o co chodzi i pewne osoby z mojej ekipy już wiedzą, o co chodzi. No w sumie wszystkie, nie? No i będziemy, myślę, że będziemy nagrywać. Jeśli on będzie miał kanał, to oczywiście podam. Bo chcę stworzyć albo kanał za rok. Tak za rok, myślę.
Tak, za roki.
No i będzie okej. Będzie dobrze. Ogólnie to idziemy. Ja zaraz zrobię cięcie, bo nie ma tutaj co oglądania, bo są tylko choinki, choinki, choinki. A jak będziemy wyżej, to nagram to, co zwykle, czyli wchodzenie.
Dzień dobry.
Pożegnaj się.
Cześć.